Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, uroczystość Trójcy Przenajświętszej stanowi dla kaznodziei, dla homilisty jedno z największych wyzwań. Jak bowiem ująć w słowa tajemnicę? Jesteśmy trochę wobec majestatu tajemnicy Trójcy Świętej bezradni. Podobnie jak pewna bezradność przebija przez słowa kapłana, które wypowiada po konsekracji, kiedy mówi: oto wielka tajemnica wiary. Tajemnica. A więc wymaga wiary, zaufania. Na pewno nie jest wiedzą, bo gdyby wszystko było wiadome, to mielibyśmy do czynienia z nauką, a nie z wiarą. I próbujemy sobie w jakiś sposób tę tajemnicę naszej wiary, jak tajemnicę Eucharystii, tajemnicę Trójcy Przenajświętszej przybliżyć. Posługujemy się nieporadnie jakimiś obrazami, które znamy z życia.
Na przykład, kiedy zadaję sobie pytanie, jak to jest, że ten chleb, ten opłatek przed słowami konsekracji jest chlebem, a po konsekracji, choć wygląda nadal i ma wszystkie właściwości chleba, jest już ciałem Chrystusa. To nie uciekając się do tych teologicznych, wysublimowanych pojęć transsubstancjacji, że istota pozostaje ta sama, przymioty pozostają te same, a istota się zmienia, szukam jakiegoś obrazu. Myślę sobie, że to jest chyba tak, jak przy rodzeniu się motyla. Kiedy gąsienica, która ma stać się motylem, owija się w kokon, to ja ciągle widzę kokon, chociaż w środku już nie ma gąsienicy, tylko jest motyl. I tu ciągle widzę chleb, ale tam już nie ma chleba, tylko ciało pańskie. Oczywiście to jest obraz całkowicie nieporadny, ale zbliża mnie do tej tajemnicy. W przypadku tajemnicy Trójcy Przenajświętszej jeszcze bardziej bezradny jest człowiek. Święty Augustyn, przypomnę, że zmarły w czterysta trzydziestym roku biskup Hippony, jeden z największych świętych i filozofów chrześcijaństwa, napisał dzieło o Trójcy Przenajświętszej, De Trinitate. Pisał tę księgę dwadzieścia lat. Powiadają, że, i znacie tę historię, że kiedy rozważał tę możliwość poznania rozumem Trójcy Przenajświętszej, przechadzał się pewnego dnia po plaży, zatopiony w modlitwie, w rozmyślaniach i napotkał dziecko, które kubeczkiem nabierało wodę z morza i wlewało do dołka na plaży. Zapytał dziecko, co ty robisz? A ono odpowiedziało, staram się przelać morze do tego dołka. Augustyn mówi, dziecko, to jest niemożliwe. A na to dziecko, które okazało się być aniołem, odpowiedziało, to jest bardziej możliwe, niż zgłębić rozumem tajemnicę Trójcy Przenajświętszej.
Święty Augustyn też próbował, posługiwał się z wielkim powodzeniem tę tajemnicę Trójcy Przenajświętszej uchwycić w jakiś obraz, który byłby bardziej bliski ludzkim zmysłom. I w tym dziele De Trinitate pisze, że można to sobie wyobrazić tak jak pewne sfery w człowieku. W każdym człowieku są takie trzy sfery. Pierwsza to są zmysły, poznanie. Poznanie. Poznajemy, dotykamy, smakujemy. Druga sfera to jest pamięć. Pamiętamy rzeczy, wydarzenia z tych lat, kiedy ani jedna komórka w naszym ciele nie była taka sama jak dzisiaj. Pamięć. A trzecia sfera to jest wola, pragnienie. Człowiek może pragnąć być na przykład mądrzejszym, świętszym, szczuplejszym i wyobraża sobie siebie. Te trzy sfery są zupełnie odrębne. Zmysły, pamięć, wola, pragnienie, a jednak tworzą jedną osobę. My ich nie rozróżniamy na co dzień. Na szczęście my o Bogu wiemy to, co Bóg sam nam przekazał. Jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że Bóg objawia sam siebie. Żyjący w tym samym czasie co święty Augustyn, czyli na początku piątego wieku, święty Prosper z Akwitanii, który był sekretarzem papieża Celestyna, pozostawił takie luźne zapiski. I jedna z, z tych notatek brzmi lex credendi, lex orandi, potem dodano jeszcze lex operandi, czyli pewne reguły wiary odbijają się, są powiązane z regułami modlitwy i z regułami życia. I spróbujmy w tych trzech krokach pokrótce pójść. Byłem kiedyś na wykładzie mądrego profesora, Rosjanina z Moskwy przyjechał, który do pewnego momentu w życiu był takim zaciekłym, zapiekłym ateistą tego formatu marksistowsko-leninowskiego. I w pewnym momencie nawrócił się, jakby uwierzył i od tego czasu odkrył w sobie taką misję, że jeździł po całym świecie z wykładami i opowiadał o tym wspaniałym odkryciu, jakim było dla niego chrześcijaństwo, jakim jest dla niego chrześcijaństwo. Niezwykle mądry człowiek.
I pamiętam taki jeden wątek z tego jego wykładu. On mówił, mówił tak. My, chrześcijanie, jesteśmy przeszczęśliwi, dlatego że my jesteśmy pewni, że Bóg jest taki, w jakiego wierzymy. I tłumaczę. Żydzi nie znają Boga, w którego wierzą, bo opowiedział im o Bogu tylko Mojżesz. Muzułmanie nie znają Boga, w jakiego wierzą, bo o tym, kim jest Allah, opowiedział tylko anioł, Habril. Natomiast my, chrześcijanie, znamy Boga, w którego wierzymy, bo On sam w Jezusie Chrystusie o sobie opowiedział. On sam nam się ukazał. I ta lex credendi, to w co wierzymy, wyznając Trójcę Przenajświętszą, zawiera się w tym, co za chwilę wypowiemy, wyznając credo. Ze szczególną uwagą zróbmy to dzisiaj. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. I w Jezusa Chrystusa, Syna Jego, Pana naszego Jezusa Chrystusa. I w Ducha Świętego, Pocieszyciela. Te wszystkie przymioty niech wybrzmią dzisiaj tak zupełnie świadomie. Bo rzeczywiście, kiedy popatrzymy na Stary Testament, to Bóg tam się jawi jako ten, którego nikt nigdy twarzą w twarz nie widział. Kiedy Mojżesz spotyka go na pustyni w krzaku gorejącym, na pytanie, kim jesteś, Bóg odpowiada, ja jestem istniejący, jestem ten, który jest. Jehowah, Jahwe. Ale Mojżesz go nie widział, twarz przed nim zakrywa. Chociaż jak czytamy, przy spotkaniu z Bogiem jego twarz jaśniała. Kiedy wracał do obozu, Izraelici widzieli, że jego twarz świeci, płonie. Prorocy spodziewali się, że ten Bóg pełen mocy, który daje przykazania, że będzie się ukazywał w, jak w religiach pogańskich, w błysku pioruna, w wybuchach wulkanów, a tymczasem słyszą, że On przemawia w wietrzyku lekkim. Hiob nieszczęsny, kiedy chociaż odrobina tej świadomości, kim jest Bóg, do niego dotrze, położy rękę na usta i powie, już nic nie będę mówił przeciw Bogu, nie, nie jestem godzien nawet stanąć przed Nim. Ale Bóg pozostaje ciągle zakryty.
W Jezusie Chrystusie Bóg Ojciec ukazał swoje oblicze. Jezus Chrystus to Bóg, który stał się człowiekiem i to trudno było apostołom zrozumieć, kiedy On mówił, dlaczego chcecie zobaczyć Ojca? Kto mnie widział, widział i Ojca. Nie do końca rozumieli, kiedy słyszeli ten głos z obłoku dochodzący, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Nie docierało do nich, kiedy On mówił, Ojciec objawił mi wszystko. Ojciec i ja jedno jesteśmy. A potem Duch Święty, który jest pocieszycielem, oświeca nas, prowadzi, wzbudza sumienia. Jeden Bóg w trzech osobach. Niepodzielna jedność. Jak te trzy płomienie świecy, które na religii składamy razem, żeby pokazać, że są trzy płomienie, a jednak jeden. Trzy osoby, które odbierają równą chwałę. Lex credendi, reguły wiary, wierzenia. One się przekładają, jak twierdził święty Prosper, na lex orandi, na sposób modlitwy. Bo pokaż mi, jak się modlisz, to powiem ci, w co wierzysz. W modlitwie się nasza wiara też kształtuje. W sakramentach zwłaszcza. I przypomina mi się historia, którą być może znacie. Powiadają, że kiedyś pewien misjonarz znalazł się na niewielkiej wyspie zapomnianej, gdzie spotkał trzech mieszkańców, trzech rybaków, jedyni mieszkańcy wyspy. Ale kiedy wytłumaczył im, kim jest, oni z radością łamaną angielszczyzną powiedzieli, że oni są chrześcijanami, bo kilka pokoleń wstecz ich pradziadowie przyjęli chrzest z rąk jakiegoś wędrownego misjonarza i oni są też chrześcijanami. Jak się modlicie wobec tego, zapytał. A oni odpowiedzieli, ty jesteś trzech, nas jest trzech, zmiłuj się nad nami. Misjonarz mówi, nie, nie, słuchajcie, to tak nie można. Musicie się modlić pobożnie. Musicie odmawiać Ojcze Nasz i modlitwę do Trójcy Świętej, na przykład taką. Uniżając się do głębi naszego nicestwa, pragniemy Ci oddać jak najgłębszą cześć w Trójcy Jedyny Boże, święty, nieograniczony. Adorujemy Cię, jednocząc się z uwielbieniem świętych w niebie i ludzi żyjących na ziemi. Ojcze Stworzycielu, Synu Odkupicielu, Duchu Święty Oświecicielu. Oddajemy Ci, ofiarujemy wszelkie uczucia miłości.
Ponieważ tak Cię kochamy i Ty kochasz tych, którzy Ciebie miłują i dajesz im niezliczone dobrodziejstwa, upadamy przed Twoim nieskończonym majestatem w Trójcy Jedyny Boże, błagając pokornie przez wszystkie Twoje przymioty, abyś okazał nam swoje miłosierdzie. Nauczyli się. Odpłynął po kilku latach, wrócił i kiedy zbliżał się do wyspy, zauważył, że po falach biegnie do niego trzech mężczyzn. Przypadli do łodzi i mówią: Ojcze, zobaczyliśmy z daleka Twój żagiel. Przybiegliśmy jak najszybciej, bo zapomnieliśmy tej wspaniałej modlitwy, którą nas nauczyłeś. Przypomnij nam, proszę. My ciągle modlimy się, Ty jesteś trzech, nas jest trzech, zmiłuj się nad nami. Misjonarz zrozumiał wtedy, że przez całe życie powtarzał piękną modlitwę wyjętą z pism świętego Tomasza z Akwinu. A oni prostym westchnieniem: Ty jesteś trzech, nas jest trzech, zmiłuj się nad nami, osiągnęli większą łaskę, większą świętość i większe cuda działy się w ich życiu. Lex orandi to jest ta szczerość, to oddanie, z jaką wypowiadamy słowa oddania się Trójcy Przenajświętszej, uwielbienia Boga. Kiedy to nie jest wielomówstwo, o którym mówił Pan Jezus. Kiedy to nie jest na pokaz, jak czytaliśmy we wczorajszej Ewangelii, dla pozoru odprawiają długie modły, ale kiedy szczerym sercem całe życie powierzamy Panu Bogu i stąd się bierze, stąd się bierze ten trzeci element lex operandi, czyli sposób życia. Z wiary przez modlitwę sposób życia. A to, co jednoczy osoby w Trójcy Przenajświętszej, to jest wzajemne dawanie siebie w miłości. Kiedy Rublow napisał ikonę Trójca Przenajświętsza, przedstawił trzech identycznych aniołów siedzących za stołem, z których jeden służy drugiemu. Takie dawanie się nawzajem, oddanie zupełne. I chociaż Trójca Święta pozostaje zakryta w swoim misterium, w swojej tajemnicy, próbujmy tę miłość, która się oddaje, ofiaruje drugiemu, naśladować, żeby ludzie patrząc na nas, Jemu oddawali chwałę. Amen.